Teraz Emiramida i wystartują. Dobrze. Ruszyły. Niezły start. Modelina na czele stawki, Orientacja jest na drugiej pozycji. Modelina, Orientacja, na trzecim miejscu jest Emiramida. Dalej Etamira i na końcu Eh Avira i Pirueta. Prowadzi Orientacja, na drugiej pozycji Modelina. Na trzecim miejscu Emiramida, czyli nic się nie zmieniło, a na końcu Eh Avira. 1300 metrów do celownika, nadal Orientacja, Modelina, następnie Emiramida, później Pirueta, tuż przy piruecie Etamira i na końcu Eh Avira. I za chwilę do celownika będzie 1000 metrów i nadal na czele stawki z niewielką przewagą Orientacja, a na drugiej pozycji Modelina, a na trzeciej Emiramida, czyli nic się nie zmienia. W niewielkim odstępie za stawką galopuje Eh Avira, a na czele z przewagą jest Orientacja i na drugiej pozycji Modelina i stawka się teraz grupuje. Nadal Orientacja, Modelina, wyjście na prostą. Wyprowadza Orientacja przed Modeliną. Orientacja ucieka, usiłuje zaatakować ją Modelina. Orientacja, Modelina nadal 400 metrów. Orientacja jak gdyby troszeczkę słabiej już galopuje. Modelina bardzo dobrze, rozpędza się Etamira. Modelina, walka, Modelina, Modelina na drugą pozycję chce się wydostać Pirueta, ale tam bardzo dobrze Etamira z pola i Etamira jest już na pierwszej pozycji oraz Emiramida. Razem walka na czele Etamira w celowniku, na drugiej pozycji chyba Modelina, na trzeciej Emiramida i następnie Pirueta.